Z jakże słonecznego Zbuczyna wita was ponownie Percio. Dzisiaj chciałem zaprezentować grę Resident Evil cztery. Yy, tryb, który pokażę, zwie się Najemnicy. O co w nim chodzi, wytłumacz-, yy, wytłumaczę napisy, gdy tylko misja się włączy. Tutaj mam wybór postaci. Leon Scott Kennedy i Ada Wong. Reszty nie odblokowałem. Na razie tylko jedno odblokowałem. Mógłbym wybrać Leona, bo ma shotguna i pistolet. Ona ma pistolet, Uzi i snajperkę, trzy granaty. No, ona ma lepsze zestawienie broni, ale jednak wolę zachować swoje jaja i wybieram Leona. Ciach. Tu cztery misje do wyboru. Wybieram na pierwszą, najłatwiejszą, w której mam pewność, że nie umrę zbyt szybko. Proszę czekać. Hmm. Dobra, lecimy z tym koksem. Wyeliminuj tylu gandos, ilu zdołasz, zanim pojawi się helikopter ewakuacyjny. Im więcej przeciwników zginie pod rząd, tym więcej punktów zdobędziesz. Odblokuj nowe sekrety, zdobywając pięć gwiazdek wszystkimi postaciami na wszystkich arenach. Ciekawe, co to za sekret. No dobra, zaczynamy. Biegniemy w głąb, w głąb wioski, tam są ludzie. Zombiaki. No nie, ani jedno, ani drugie. Temu strzelamy w nogę, klęka przede mną i kopniak. Uff, fajne te finishery. Tego strzelamy z kolei w glacę, strzał, spada mu czapka i kopniak z powrotem. O, odwracam się, patrzę, no, kilku czopków do mnie zmierza, ten wstaje, za dużo ich. Trzeba iść gdzie indziej. No, tutaj będzie dobra pozycja, sporo ich. O, uniki robią. Tutaj jakaś babka mnie wyrywa, nie, odpycham jej zaloty, biegnę dalej. Tutaj jakiś znowu mnie chciał zaatakować, aż do chamy. Dobra, sporo was tu. Trzeba zmienić na coś grubszego. I bach! I bach! Uff, uwielbiam tą broń. I ba! Nie. I bach! O, a tutaj jakiś gej mnie wyrywa. Szyto. Toporki latają, wszystko, wszystko szybko się dzieje, tylko oni jakoś wolno chodzą. Tego ciach. Tego ciach. Jeszcze dwóch zostało. I ciach. O, a temu mam nadzieję webshota zaliczyć. I, i, i... Webshot.
Amunicja przyda się prosto w pierś. Już się tutaj sporo ludzi zebrało, trzeba zebrać siły, a i czas mi się kończy, trzydzieści sekund zostało, trzeba biegnąć po klepsydrę, która doładuje mi więcej czasu. Będę miał po prostu więcej czasu, aby zdobyć y, punkty. Sorry, że znowu mówię o punktach, ale <laughs> tryb o punktach to jest. No dobra. Dużo was tu. Tą panią poczęstujemy, drugą panią też. O, z, z kogoś głowy wyłonił się mutant, fajnie. O, ten od tyłu bierze ham. Ten mnie chce dziagnąć widłami, nie dam mu się, trzeba się uleczyć i uciekamy. Zbieramy po drodze amunicję, która pozostała z wrogów, zbieramy e, roślinki. O, jakie tutaj zwierzątko się wylągło z jego głowy. I webshot, webshot po webshocie. I kolejny. I znowu wyrasta. I kolejny webshot. Uff, wspaniała gra. O, ten chciał mnie wyrwać, ale nie. O, i webshot. Webshot idzie. Ciekawe jest, jak daleko zajdzie. O, już klęka. Dobra. Zbieram na coś. Bierzemy coś krótszego. Już trochę żal mi do nich <laughs> walić z takiej grubej broni. O, no, nożem nic nie zdziałam, bo za krótki jest. Słyszę piłę mechaniczną, czas się ulotnić gdzieś w bezpieczne miejsce. Chodzimy po drabinie automatycznie, wystarczy kliknąć raz. Biedaki nie wiedzą, co zrobić, idą, rzucają. Jakaś babka wchodzi, panienka z okienka i wyskakujemy. O. Dwa razy po kolei, no to jest dopiero coś. I z kopniakiem zaliczę dwóch, a tamci debile stawiają drabinę, nie wiedzieć po co. O, inteligentne, no biegnąć z zapalonym dynamitem prosto na wroga, no. Jestem pełen podziwu do tej pani. A won. I piła mechaniczna. Pamiętajcie, że jeden cios piły mechanicznej i już nie żyje. Czas się kończy, dziewiętnaście sekund. Trzeba zebrać i jakoś wykorzystać tą beczkę, co, co stoi tutaj po lewej stronie. Wchodzimy. W tej skrzyni znajduje się czas, który da mi czas, tak, czas da mi czas, na w ciągu którego będę zyskiwał dodatkowe punkty. Tutaj kolejna pani spadnie z, z... no. I ciach. I teraz wszyscy nie żyją, mam nadzieję. No cóż, nadzieja matką głupich. Dostałem. I to mocno. Że też stracić głowę dla takiej... dla takiego paszczura. Nie żyje. I tak oto kończę moją dzisiejszą przygodę z grą Resident Evil w trybie najemnik. Żegnam was. Do widzenia.